Drogą, Maryjo, z Józefem zmierzasz, jesteś zmęczona, nóg już nie czujesz, no ciemna i pora wieczerzać. Dziś chcę być jak to małe Betlejem, przeżyć prawdziwe Boże Narodzenie. Przywitajmy Maryję, Jezusa i Józefa, co z nimi w drogę rusza.
Święty Józefie, opiekunie Maryi, zawsze przy niej, każdej chwili ochraniasz, pocieszasz i wspierasz, każdą z jej oczu ocierasz.
Józef i brzemienna Maryja w podróż z Nazaretu do Betlejem się wybrali. Tam w spisie ludności wziąć udział zamierzali. Długo szli oboje, mocno strudzeni byli. Słońce zachodziło, dzień ku nocy się chylił. Chcieliby odpocząć, Józef miejsca szuka, ale bezskutecznie w drzwi zamknięte puka.
Pukają, szukają, nie ma miejsca dla Jezusa. Wszystkie drzwi zamknięte, Dzieciąteczko święte, gdzieś pod sercem mamy jeszcze śpi. Wszystkie drzwi zamknięte, Dzieciąteczko święte, gdzieś pod sercem mamy budzi się. Nie wierzę. Pukają, szukają, ale drzwi nie otwiera nikt.
Nie ma miejsca, nie ma miejsca w Betlejem dla nas.
Gdzie tu spocząć, żeby przespać noc do rana?
Spójrz, Maryjo, tam stajenka cała sianem usłana.
Gwiazda złota, promienista, jasno na nią miga, pewnie nas do wejścia swym światłem wzywa.
Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej jest chwały. Oto leżący, na sianie śpiący, w promieniach Jezus mały.
Nie w pałacu, ale w szopie narodził się Bóg.
I w dziecięcej bezradności narodził się Bóg.
W chłodzie, głodzie i w ubóstwie narodził się Bóg.
Pozwól, żebyś w naszych sercach zawsze mieszkać mógł.
Noc spokojna czy wieczysta, czas świskują
I owieczki obstępują.
Cisza wkoło, spokój błogi.
Tylko w górze jakaś światłość się rozchodzi. Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje. To znak, że coś trudnego w Betlejem się dzieje.
Co się stało? Gdzie się pali? Co się wali?
Las wielki, choć jeszcze nie świta.
Niosę wam wielką nowinę. Stajenca Maryja zrodziła dziecinę. To Boży Syn.
Zaganiajcie owieczki, niech się każdy śpieszy. Ruszamy do Betlejem. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje.
Kole gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże ino, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezuletka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha zstąpiła, zstąpiła. Hejże ino, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Koszowe o północy pobiegli, pobiegli.
Hejże ino, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł do nas przybył, radość nam ogłosił,
że Maryja przy żłóbeczku Boga w rękach nosi.
Co tu pędziliśmy, pięknie się kłaniamy.
W Tobie, mały Jezu, Pana wychwalamy.
Wielcy mędrcy, trzej królowie z dalekiego świata idą w stronę, gdzie na niebie jasno lśni poświata.
W księgach czytaliśmy proroctwa stare o Synu Bożym, o Jego jasnym znaku pośród przestworzy.
Że nie w pałacu pełnym przepychu, lecz pośród biedy Król się narodzi wszystkich narodów.
Klęknijmy na kolana.
Wychwalajmy Pana. On jest godzien wszelkiej czci.
Dla Jezusa dary mamy, które serca Mu składamy.
Przyjmij złoto, dar królewski, dzieciąteczko małe, bądź Królu w sercach naszych na niebieską chwałę.
Weź kadzidło, mały Panie, wiezione z daleka, z Tobą człowiek zło pokona, bo kochasz człowieka.
A ode mnie przyjmij mirrę, niech jej woń się niesie, jak nowina o zbawieniu na całym świecie.
Jezus w żłóbku malusieńki, chodźmy wszyscy do stajenki. Powitajmy Go! Powitajmy Go! On jest Panem, jest miłością, wielkim darem i radością. Powitajmy Go!
Powitajmy Go!
Przynosimy Tobie, Jezu, serce pełne wiary, abyś miłość wielka, szczera i bez miary.
Bo Dzieciątko przyszło na świat i już zostanie z nami.
To dziecko małe, to Jezus, tak, Jemu dziś zaśpiewamy.
Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewają. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś i kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś i kolęduje z nami cały świat.
Tam kolędy wieją wiatry, szumią drzewa, cały świat kolędę Jezusowi śpiewa. Niech kolędy nuta w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi Dziś niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. In excelsis Deo śpiewajmy do Pana, a śpiewając Gloria zegnijmy kolana. Wielka radość dzisiaj ogarnęła nas, zaśpiewajmy Bogu jeszcze raz. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.